E, elo.
E, te, siema, e, ludzie będą mieli trochę mindfucka, bo e, ja Bankax, tymczasem tutaj twój nick do Bankax, a ja Aumux. Po prostu to.
Ja nie mogę.
Bo na laptopie ja mam Bankax, ja muszę to wszystko zmienić.
No. Ale akurat prawda.
Nie gadaj, że już spadłeś. Co, już spadłeś?
Nie. Na szczęście.
Wow, bardzo łatwo. Czekaj, co? Jak ja to obudowuję? No trudno. Jak zawsze. Obudowuję w klocka. A ty ludzie nie mogą się dostać, to jest najlepsze. A ja, a ja z tobą gram, a ty to w ogóle grasz jak taki.
Ej, no re.
Ty zamiast łukiem strzelałeś normalnie? Nie, ty będziesz ścianę strzelał, bo nie umiesz we mnie trafić. Więc z tobą to będzie naprawdę łatwo. Tak, tak myślę przynajmniej, bo ty... O, siema! Siema Max, siema Nikodem. Jak chcesz, to możesz sobie wiesz, to powiedzieć tym swoim głosem. <laughs> Jakie grzechy. Dobra, mnie... No właśnie, mój internet to jest cudowny.
Mam tutaj, mam kolegę, który jest trochę walnięty.
Chyba ty. Chyba ty, mój drogi.
I właśnie ma ten kanał.
<laughs> Jezu, ty jesteś. Ja ciebie zaraz... Nie słuchajcie go, on coś brał po prostu podczas obiadu.
Ja siebie iść pokonać.
Ty masz zeza, to ty, ty ciągle spadasz. Jak ty chcesz mnie pokonać?
<laughs> A co było ci Karol wcześniej?
Kurde. Nie, to jednak ja mam zeza, jednak ja mam zeza. Co?
A co było ci Karol wcześniej?
Co ty gadasz?
Nie wiem, żartuję. Nie no, nic nie powiedziałem.
Mówię, że na live... Sam nalegałeś na tego live'a, chłopie.
Co?
Sam nalegałeś na tego live'a. Dobra, ja czekam na dwunastkę, żeby mieć seta przynajmniej. Zaraz idę na wyspę w sumie, bo ja nie będę budował.
Co?
Ja, no ja będę sobie zaraz miecz robił. Ja myślałem, że to ma dopiero dwadzieścia siedem sekund, Boże.
Jej! Nie spadłem!
Po co ja tak robię, nie wiem. Aha, no laga miałem, miałem.
Ej, a wiesz, że nie spadłem jeszcze?
Nie spadłeś, ty zaraz padniesz, jak te swoje fireballe będziesz robił.
<laughs>
Ty nie umiesz tych fireballi po pierwsze robić.
Umiem! Pokazać ci?
Ta, w poprzedniej rundzie trzy razy spadłeś.
Ale to tylko czas. Ale to tylko... Ale to tylko trzy razy.
Po co biorę tyle wełny? Żeby obudować i... Spadłeś. No spadł, chłop! <laughs> Spadłeś, no od razu ja ci mówię. E, będzie spadał? Nie, nie będzie. Tymczasem on dwie sekundy później.
Ale ja nic nie zrobiłem!
Dobra, idę na wyspę, bo to...
To już...
Nic nie zrobiłeś. A, a kto gra na, na laptopie właśnie? Kto gra na tym koncie teraz?
Nie ja!
Nie ty, Jezus Maria.
No ty.
Widzicie, z kim ja gram? Osiem osób jest.
No fajnie. Siema,
Ciebie nie słychać tym swoim głosem, ci, takim cieniutkim.
No, ja nie mogę!
Ty... Patrz, szesnaście osób jest teraz, się że ty drzesz się, tak? Drzyj się dalej. <laughs> Jezus Maria. Ja nie wiem, czy ty nie idziesz, jak patrzę.
Siema, siema, siema. sześć, jeden, sześć, dwa, sześć, trzy, sześć, cztery. I fireball.
A jak oni to... Aha, tak oni to zrobili. Głupio trochę, no. O, no właśnie. Internet. Tego się obawiam.
Tego, co ja teraz robię.
Ciebie się nie obawiam. Czekaj, jak chcę zobaczyć, jak ty się budujesz. A ty już... O kurde. No nie, nie, ja nie lubię się bić. Dobra, nara tam, to zoba. To... <laughs> Ten, co biegnie. No co tam, co tam, tak chcesz się... Ty!
Uwagę!
Ty, no laga mam! Dobra, łatwo, łatwo z tobą.
Nie!
Jakie nie fair!
Ile osób?
trzynaście, przez to się drzesz jak kurczak jakiś. Ja to niesymetrycznie zrobiłem. A co rżysz?
Ha, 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 ale ścipi Bambi.
A kto zginął na kilka hitów? Ty miałeś ten sam miecz co ja.
A to, to nic.
Jezus.
Bambi.
Ja lagi miałem, a ja ciebie zabiłem.
A to nie mój problem akurat.
Ja, ja miałem lagi, ej, tak ciebie zabiłem. Ty, musisz, ty masz... Ty rok temu, ty pamiętasz jak zasuwaliśmy, a ty teraz to co? Jakoś tak średnio ci idzie.
No bo ja dawno grałam na kompie.
Dawno, ty mówiłeś, że ostatnie dwa dni temu grałeś.
Co?
Ty mówiłeś, że ostatnie dwa dni temu grałeś, jaki... No, no kurde. Dobra, e, środek to jest spokój.
Eee, dobra.
Jedno to? No i <laughs> jak łatwo poszło.
Ha, żartowałem!
No nie, no nie, no nie.
Według ciebie nie umiem budować mostów.
Co ty robisz?
Co ty robisz? Tak chodź tu.
Ty, fireballa ma! Ty to trzymasz w łapie i myślisz, że... A dobra, nie zauważy. Ja wiem, że noszę okulary, ale bez przesady. Kurde.
Próbuję mnie zabić.
No, żebyś wiedział. Środek to miał być pokój. O.
No chodź tu, chodź, chodź.
Ty, laga, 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 laga! Tak. Oj, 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 oj. Kurde. Je, jak ja diamenty stracę, to koniec. No i super. Jest, jest, jest! Nie, to jedno serce! Mm, kurde.
Jeden szmaragdzik.
A ty, nie, żebyś tylko nie szedł teraz. No i nie mam miecza.
To super, tak szczerze. Ja idę, ja idę na bazę, ja idę na bazę.
Nie idź, nie idź. Ta nie idź na moją bazę chyba chciałeś powiedzieć.
Nie, swoją.
Tak. Siema Jasieks. Witam, witam. No i na swoją, no, na pewno. No i nie wszystko straciłem przez ciebie, no super, gratulacje.
<laughs> Stajesz się?
Nie umiem się konfliktować. Tak średnio umiem, żeby dwa razy muszę zacząć. Gram ze cheatami. Nowy filmik prośnikowy. Aha, przegrasz z cheatami, kolega, super. Co ty robisz? Ty jesteś u mnie?
Nie, u siebie. U siebie jestem, możesz nawet zobaczyć.
Mhm. Ale nie, ty ja jest taki swój śmieszek. A nie, ty faktycznie jesteś u siebie. Dobra. Kurde, to biorę co mówiłeś. I zaczął się live, to e,
Dobra, możesz...
mówiłeś, e, że tak oto pokój będzie na środku. Zaczął się live. Nie, ten już będzie mnie atakował, oczywiście.
Ej!
Ty już zaraz będziesz miał diamentowy.
Nie bądź...
Nie, nie z tobą, dobra. Ja z kolegą gram, który jest dziwny.
Au!
Co jęczysz? Jezu.
To nie mój problem.
Jak ja tutaj godbridge'owałem, Boże święty, czy tak średnio to jest godbridge.
Dobra, buduję pułapki na niego.
Na mnie, no. Ta twoja obudowa to jest jakiś budka od kebaba.
Okej, próbuj.
A, obsydian, okej. To nie, to, na, to pa, to zobacz. <laughs> Nie. I tak patrzę od boku, kurde, coś jest starego. Ej, jo, obsydian.
No to jestem ze...
O nie, no zostaw mnie.
Siema, łóżko mi tak nie tam.
No wiem, a ty idziesz na mnie? Nie no, stój, stój, możemy porozmawiać.
Okej, daj mi sobie wszystkie.
Ej, ty ci też, ty, ty ci ty masz, ty ci, ty ci też.
<laughs>
Ja ci, ja ci zaraz wstanę i ci w dupę tam. Chcesz w dupę?
Spoko.
Ja ci w dupę zaraz. Ty ci, jak ty mnie to sięgnąłeś?
No bo ja, no bo ja byłam na tym moście, na tym głupim moście, który sobie zrobiłeś.
Jakie moście?
Frakiem. Nie no, żartuję.
Jezus Maria, no. Ludzie dołączają się zawsze tak drzemy japę. Smeknąłeś! A traci, no tracisz wszystkie L M, M, R, M, emeraldy, <laughs> emeraldy i diamenty. No stój, nie, nie, stój, stój. Idź do domu, piesku.
Wracam.
Idź do domu, piesku.
Ja nie byś piesek.
Ciebie pies mi się żal.
O nie, od drugiej strony widać mój obsydian.
No Boże, no. Wszystko straciłem przez tego gałgana.
Jak ty mnie nazywasz?
Gałgana.
Jak?
Zostaw mnie, nic nie powiedziałem.
No właśnie. No właśnie. No właśnie. Uuu.
Nie, ty jesteś na gejem, no w sumie.
Nie!
Tam się przyznawałeś.
Od razu gej. Mhm.
No dobra, dobra.
Aha, no dobra.
Ja się boję trochę ciebie, nie powiem. Dobra, idę szybko z tym ptobasem, póki to mam, Jezus Maria.
Aj.
A ty miała być bez fireballi, no halo. Ja teraz już nie robię takiej obudowy, że to na całą mapę idzie.
Aha, ja sobie zbudowałam malutką, ale skuteczną.
Malutko ta z obsydianu, kurde. Ja nie wiem jakim... No ta, bo sam nie miałem emeraldy, to by miało sens.
Ty na moją bazę idzie! Powiedzcie!
Co ja?
Powiedzcie!
Akurat w łuku dobre, to ja sobie kupuję.
No to nie... A no to wiesz, co ja zrobię?
Znaczy chyba. Mm, fireball.
Mhm.
Niestety wiem.
Myślę sobie.
Dobra, szmaragd, szmaragd sobie chowam.
Mm, dobrze, że to zrobiłem.
Dobra, na razie niech tak będzie. Mieczyk żelazny. Siedź w bazie i chroń łóżko, jak masz, jak masz jeszcze. Mam, mamy, mamy. Ale ja tak zazwyczaj to sobie faktycznie yy, buduję cały czas takie najlepsze. Mm, ale on po prostu, gałgan mały, on sobie niewi- niewidzialność potkę i po prostu on tak zawsze na mnie idzie. To sobie teraz robię w jego ślad po prostu.
Okej, dziękuję.
Co ci?
Dziękuję, że mi podpowiedziałeś, co mam zrobić.
No nie, i po, po, przypomniałem mu.
No i
Ty, no ale ty za trochę. Tak, go mam. Dobra.
teraz się nie umawialiśmy, że nie damy na
No. To, to teraz się będę umawiał, nie ma potek.
zapór.
Potkę już wypił, no ty na siłkę czy na niewidzialność zastroną. Nie, nie, no ty jesteś inny. Dam ci emeraldy.
A jak chcę na chwilę pójść do swojej bazy, albo ci ją zniszczę.
Miecz wyrzuciłem.
No po co? O, chcesz się bić?
Gadaj. Póki go nie ma. No nie, no nie, no nie. Ja mam tylko z wełny. Co ty robisz? No kurde! Nie, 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 nie. Proszę, proszę kilof, proszę kilof, proszę kilof. Ty sobie tam rób co chcesz. Nie! Spadłeś? Nie, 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 nie. Dobra, nie, to ja uciekam.
A ty!
<laughs> Uciekać, uciekać, uciekać.
Debil.
No i speedrun, ktoś pisze.
I teraz speedrun, żeby sobie szybko do swojej bazy wrócić.
Co, rób co chcesz. Przeszedłem w debila i speedrunning. Hops, hop.
Ta.
Hops, hops, hops.
Hops, hops, hops.
Nie. Zostaw mnie!
Like, where are you? Przy mnie jesteś, widzę.
No i nie, dobra, to nara. Ja idę sobie. Moje.
A nie wychodzimy z gry?
Nie, nie, ja już się nie dam nabrać tak jak wcześniej. Już gramy sześć godzin, chłopie, około. Jak tam? A już nie mogę wyżej, trudno. Szybko dawaj. No za późno ci powiem. On u mnie był cały czas. Jakbym ci zniszczył wtedy łóżko. Autodestrukcja i tak, dobra, dobra. Nie pokonasz mnie. Pozdro. Best feeling, post...
Fajna? A fireball?
Eee... Widzowie, widzicie to co ja? Masz wodę? Nie mam. Widzicie to co ja, widzowie? I widzicie, ile mam bloków? <laughs> Nie, nie pomyślałeś o tym, Grzesiu. No jojoj.
Ten mi surowce z bazy zabiera!
Co ja?
O Boże.
<laughs>
Ale to jest tak...
Spadł od razu. Od razu spadł, Jezu. Jestem dobrym celownikiem, ty tutaj zawsze masz rację. Ja jestem dobrym celownikiem budowniczym i w ogóle. Aha, bo tutaj nie można bloków stawiać, kurde, trochę zło. Co to było? Gorzej, że tutaj będziesz szedł, to ja trochę to zniszczę w sumie.
Pomogę ci. Spadłeś?
Tak!
Tak jest! Gramy jeszcze raz?
Nie!
Ej, ej, masz tutaj przycisk zagraj ponownie.
No, gramy, gramy.
Trzy, cztery i...
No, o, dobra, jesteśmy. I co się cieszysz, jak, jak kupa cesara? Czy jak tam to się mówiło? Trzy osoby. Zacznij się znowu drzeć. Jesteś, jesteś. <laughs>
Dołączył ktoś?
Nie, <laughs> wręcz wyszedł.
Ile osób jest na live'ie? Jednak?
Że gdzie ty się jęczysz to kamery normalnie, chłopie.
A to nie ma problemu.
Nie, ja, ja, ja pomocy.
Za chwilę się podbiję na oko jeszcze.
Zawsze jak ci radzę owca budować raczej.
O, a, czyli mam teraz zostać w bazie po prostu najlepiej, tak? Tak jak zawsze robiłem.
No, bo ja...
No dobra, to buduję po prostu. Trudno, jestem uwięziony teraz.
A wiesz, że jakie auto to jest?
No, ale to właśnie wiem, no a ty mi każesz teraz zostawać, to ja nie wiem. Ty, ty się zdecyduj w końcu.
No to zostań w bazie najlepiej.
Ty masz A D H D jednak.
Uzbroję się.
No. A ty myślisz, że ja w bazie nie mogę się uzbroić?
Nie, ale w bazie masz złoto. Dam ci tylko diaksy, ale szarego nie dam.
Wow. Co? Ty coś knujesz jednak, bo coś, ty taki podejrzany jesteś.
Karta Norbert stoi. Do.
Chodź, przejdź, zobacz moje więzienie. Jestem teraz niewolnikiem, muszę tutaj siedzieć, bo mi kazałeś.
Tak, spoko, idę cię rozpytać. Powiedziałeś, że on wyszedł. Idę do ciebie.
A ja teraz mówię, żebyś spadł. Co ty znowu za potkę kupiłeś za stronę?
Ja muszę szybko jajo mosta sobie kupić.
Jajo most. Ty nie umiesz z tego korzystać po pierwsze.
Umiem.
No to ja, ja już chcę to zobaczyć.
Okej.
Co zrobisz po pijaku? Czy zrobisz zezem?
<laughs>
Ty, ty rzucisz. Powinieneś tutaj tak o prościutko. Nie, ty tam rzucisz gdzieś pewnie. <laughs> Tak będzie! Tak będzie. Przecież tego też tak było. No chociaż ja też nie byłem na w sobie.
No właśnie.
<laughs> Jedna osoba, czyli jest pewnie lag, tak?
Co?
Jest lag chyba na live'ie. Bo jedna osoba, nie, dwie osoby, nie wiem to w końcu. Ty, jaką ja mam kampę! Ty, kampę mam terenową. O kurde. Ja mogę sobie... <gasps> Wyjście ewakuacyjne mogę sobie zrobić tędy. Dobra. Genialne.
Okej, to robię jajo most.
Nie, no ty... Ty na serio?
No. Do ciebie.
No nie. Ty, zostaw mnie.
Według ciebie nie.
Pokaż, pokaż, pokaż. Dwie osoby na live. No, pokaż. Oj, oj, oj. Ty, lagi, mam lagi.
<laughs> Tam wpadł.
Nie, ja nie gram z Bedwars to, bo to, bo widzisz, jakie mam lagi po prostu. Ja nie, bo ten komputer jest beznadziejny, najgorszy na świecie. <laughs>
Tego żeś nie przewidział.
<laughs> Ej, ale żebym ci...
<laughs> Ej, gramy w coś innego.
Ej, ja tobie zrobiłem wyjście ewakuacyjne na wszelki. Daj nie.
<laughs> No bo jesteś debilem. O, idealnie na, na żelazny miecz teraz.
Ja idę po diamentowy.
Mm, super.
Czasem coś. No i przegraliśmy grę.
W życiu.
Jezu, zaskoczyłem! O Jezu!
A ty tak zdychasz.
O Boże, nie.
Jest to był tak. Jest to był ładny, znaczy no mnie niby zabijałeś, ale to był też.
Zawodny.
Też. Co jest?
Nie umiesz się.
Co jest? Co jest? Co się stało?
To wszystko zapomnę.
Czemu? Co to są za lagi? Mnie cofa normalnie w rozgrywce.
<laughs> Super.
Ty masz teraz o mnie most. To jest najgorsze.
<laughs> Chcesz się zamienić?
Nie wiem, co mi się dzieje. W co, w, w, A, że ja na laptopa.
Co?
Nie, nie, dzięki. Mnie dupa będzie boleć, jak nie będę na tamtym siedział. Ja chcę mieć profesjonalne.
Ale ja tak muszę jeszcze krzesła.
Nie. Ja robię coś takiego.
Ja też robię coś fajnego akurat.
Nie, ja robię po prostu... Ym... Kurde.
Ja robię, ja robię, wiem co ja zrobię.
Robię drogi ucieczki po prostu, chłopie.
Nie, wiesz co ja zrobię?
Ty nie pomyślałeś o tym. Ty, no przecież to jest cudowne, ja mogę tutaj... Jest. O! O!
Co?
Kurde. Ej, to jest dobre, dobra, droga ucieczki. A ja ci nie pokażę, co zrobiłem. Tylko ty możesz sobie zobaczyć, bo to... Znaczy, gdyby tak na ciebie kamerę teraz nakierować. Dobra, dobra. Ja to robię.
Ty się nie spodziewa jednego. Ty się nie spodziewasz, co ja zrobię.
Ja robię coś takiego...
Chłopcy, nie zapalić wam światła? Nie.
No, nie wiem. Nie.
Nie. Raczej nie.
<laughs>
Tak dobrze.
No. Dobra. <laughs> Chłopie, te teraz nie, nie masz szans.
A nie mam szans. Mhm.
Bo ja mam tajną skrytkę.
A ja mam, a ja mam do siebie tajne przejście.
O, widzę, widzę ciebie.
Ja zbieram na jeden most coś.
Ja widzę ciebie, ja widzę ciebie.
Ale przeze mnie masz przejście ewakuacyjne.
No wiem. Geniuszu.
Szkoda, że nie mam creative'a. Nie, no ty się tam mnie jeszcze w ogóle.
<laughs> Jakby co, mam coś takiego, żeby ewakuować się na szybko.
Ja też.
No ale to nie jest twój most taki. Bo twój mo...
Most właśnie.
Nie, bo twój most jest gówniany.
A tego nie widzisz, to jest najlepsze.
Ty jakieś tam efekty zasrane dałeś, że ja nie będę nic widział. Idziesz do mnie? No nie, to nie idzie do, do mnie.
Nie! Co ja robię?
<laughs> Jaka mina!
Dobra, nie chce mi się.
Wygrałem S.
A w tamtą ja chyba.
No. A ja to sprytnie zrobiłem.
Dawaj jeszcze raz zagraj ponownie.
Mhm.
I razem.
Czemu nikogo nie ma na live'ie? Nie, jestem sam.
A ja jestem z jakimś typem? Tak propos.
Czemu jedna osoba na live'ie? Halo, nie fair one.
A kto to?
Nie wiem. No ja nie mogę zobaczyć, kto to.
A kto nie? A, tylko jedna osoba. No.
No.
No to zarąbiście.
Nie.
No nie, no znowu do jakiegoś ducha ja.
Dobra, ja na razie chyba kończę tego live'a, trudno.
Dobra.
Nara, bo coś.
No to do widzenia, widzowie!
Jezu.